W oparach ulewnego deszczu zaczynaliśmy trzydziestą kolejkę P K O Bank Polski Ekstraklasy, a na początek Puszcza Niepołomice podejmowała Pogoń Szczecin i było to spotkanie, które będzie wspominane jeszcze długo, długo po zakończeniu sezonu. Przed meczem minutą ciszy uczczono pamięć papieża Franciszka, a chwilę później Łukasiak do Koulourisa i jest jeden do zera w Niepołomicach. Grek z dwudziestym drugim golem w tym sezonie, ależ to było łatwe. Chwilę później mknie prawą stroną Marcel Wędrychowski. Wędrychowski do Grosickiego i ten jest zablokowany przez Artura Kraciuna. W pierwszych minutach przewaga gości była ogromna. Teraz Grosik do Koulourisa i najlepszy strzelec ligi zatrzymany przez Kevina Komara. Wytarta piłka Dawidowi Abramowiczowi, a więc wiemy, że Puszcza ma wrzut piłki z autu. Barkowski. Barkowski na długi słupek, tam jest Piotr Mroziński i jest remis jeden do jednego. Długo zastanawiano się, komu zapisać tego gola. Czy Borgesowi, czy Mrozińskiemu. Ostatecznie bramka trafia na konto piłkarza Puszczy. Teraz Pogoń wchodzi w posiadanie piłki, domagali się gracze Puszczy. Gwizdka od sędziego Kuźmy. Pogoń gra jednak dalej. Koulouris do Grosickiego, ten do Ulvestada, dobrze Komar, Koulouris na raty i piłka wtacza się do bramki. Coś niesamowitego. Pogoń prowadzi dwa do jednego. Jeszcze była ta sytuacja Jakuby i Wędrychowskiego analizowana na wozie V A R. Ostatecznie bramka uznana za prawidłową. Jeszcze ostatnia akcja w pierwszej części gry to strzał Barkowskiego w boczną siatkę. Druga połowa zaczęła się od kolejnego autu dla Puszczy. Abramowicz w pole karne. Dawid Szymonowicz, coś nieprawdopodobnego! Piłka odbija się od Borgesa i mamy remis dwa do dwóch. Dwa auty i dwa gole dla gospodarzy. No, najlepsza broń w arsenale trenera Tułacza znowu zadziałała. Stępień do Antoniego Klimka, ten między nogami Kożokaru i Puszcza prowadziła trzy do dwóch. Kapitalny początek drugiej połowy w wykonaniu Puszczy Niepołomice. Ogromna radość na trybunach, uśmiechnięty prezes Puszczy, a więc Jarosław Pieprzyca. To jednak nie koniec popisu gospodarzy. Cholewiak w pole karne, znowu Klimek, dublet pomocnika Puszczy i mamy cztery do dwóch.
Zaledwie ośmiu minut potrzebowali na trzy gole. Piłkarze z Małopolski, teraz Grosicki w polu karnym i cała Pogoń domaga się gwizdka sędziego. Jest on ostatecznie po analizie V A R, bo piłkę ręką zagrał Dawid Szymonowicz. Koulouris! Hat-trick Greka w Niepołomicach! Już czwarty raz kompletuje hat-tricka w tym sezonie Koulouris. Nieprawdopodobna skuteczność tego zawodnika. dwadzieścia cztery gole w tym sezonie, a tym razem Grosik do Koulourisa nie zagrał i piłka do siatki nie wpadła. Po chwili kapitan Pogoni opuścił boisko. Pogoń jednak dalej nacierała. Kapitalna akcja Marcela Wędrychowskiego i znów jest remis. Asystę przy tym golu zaliczył Efthymios Koulouris. Teraz gwizdek sędziego głównego i za to zachowanie Borges ukarany czerwoną kartką, a Barkowski drugą żółtą i w konsekwencji też czerwoną. Obaj panowie opuszczają boisko i od tego momentu zarówno Puszcza, jak i Pogoń grają w dziesiątkę. W osiemdziesiątej ósmej minucie liczba zawodników Pogoni jeszcze mogła się zmienić. Domaga się Puszcza czerwonej kartki dla Kacpra Łukasiaka. Gwizdka sędziego nie było. Doliczony czas gry. Koulouris! Coś niesamowitego! pięć do czterech. Czwarty gol Greka w Niepołomicach. Absolutny rekord tego sezonu. dziewięć bramek zobaczyliśmy na początek trzydziestej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Nie z tej ziemi jest ta forma greckiego napastnika Pogoni. dwadzieścia pięć goli w tym sezonie i Pogoń pokonuje na wyjeździe Puszczę Niepołomice pięć do czterech. W tym momencie piłkarze trenera Kolendowicza są na czwartym miejscu, Puszcza tuż nad strefą spadkową, a przed portowcami teraz danie główne, a więc finał Pucharu Polski na Stadionie Narodowym z Legią Warszawa. Puszcza Pogoń cztery pięć.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.